Te treningi są męczące, długie, duża jest objętość, duża intensywność, ale taki ma być ten okres, ma być ten okres męczący i nigdy on nie jest dla nas zawodników za bardzo przyjemny. Wiemy, że musimy go przetrenować, tą całą objętość treningową zrobić, żeby później w sezonie było nam łatwiej. Czekamy teraz na resztę zawodników, będziemy dalej się zgrywać. Zaczynamy powoli pierwsze sparingi, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać podczas tych gier kontrolnych.
Myślę, że skomponowaliśmy fajny, fajny skład i wierzę w to, że ten zespół na pewno nie będzie się bił o utrzymanie. Zachowaliśmy trzon Polski, czyli Łukasza i Michała Kolendę, jak również Pawła Leończyka. I dobraliśmy właśnie młodych chłopaków, którzy chcą. No i właśnie cały nasz zaprzęg jeszcze, o którym nie wspomniałem, z grup młodzieżowych, Kuligowski, Urbaniak, Rompa, Życzkowski, którzy też tutaj są razem z nami na treningu i gdzieś tego basketu profesjonalnego doświadczają, więc myślę, że to dla nich też jest dobre. Takim przykładem właśnie może być Łukasz Kolenda, który gdzieś tam też od podstaw był u nas, najpierw w WKS-ie, później w Treflu. Już dzisiaj jedzie na Mistrzostwa Świata i to też jest dla nich droga. I oczywiście mamy, że tak powiem w cudzysłowie, zaprzęg z zagranicy, bardzo doświadczonego Carlosa Medlocka, który grał w Polsce, Cameron Ayers, który też zna polskie realia, grał w Turowie Zgorzelec i był jednym z najlepszych strzelców. Jeff Robertson to jest taki chłopak po bardzo dobrym uniwerku, Vanderbilt, więc myślę, że on nam też dużo pomoże. No i wiadomo, na samym końcu jest też center Jack Salt i wierzę, że on też będzie zdrowy i będzie z nami.
I think we have a good group of guys. We're building our chemistry day by day. But yeah, we have big goals for the season, and we just got to improve each and every day. Everyone seems nice. Everyone's very friendly. They're taking me under their wing, so I'm enjoying it so far. I played in Zgorzelec 2 years ago. Then we came here, played in the smaller gym, and beat Sopot here. So a lot of good memories. Obviously, they're a very competitive team. Coach, we played against him. He was on the team as well. But I'm looking forward to playing in front of the fans and in the big arena. It's very, very big. Obviously, I know they put a lot of concerts on and stuff like that, but I got the chance to look. Obviously, all the seats aren't out yet, but it's a great arena, and I'm very excited.